Cześć! Słuchajcie, dzisiaj słowo wstępu. Chciałbym Wam przede wszystkim podziękować za to, że przyjęliście mnie bardzo ciepło, bardzo serdecznie oraz za to, że po prostu kupujecie te zegarki i dzięki temu mam na białą, na kiełbaskę, na piwko i na inne rzeczy takie różne, wiecie, nie? Słuchajcie, dzisiaj na Waszą prośbę CASIO Edifice, czyli zegarki takie trochę ładniejsze Casio. I chciałbym Wam zaprezentować najnowszą kolekcję, czyli zegarki CASIO Edifice w stylu vintage. I słuchajcie, zobaczcie tak, to są warianty na paskach i na bransoletkach. Zobaczcie, mamy tak. Granatowa tarcza, zaraz o nich krótko opowiem. Uwaga, drugi model to jest taka klasyka gatunku, czyli panda, czarna tarcza z białymi zegarami. Vintage taki pełną gębą z chronografem, no i mój faworyt, kurde, ale to już wiecie, że ja uwielbiam tą kolorystykę, czyli złote, w żółtym złocie koperta i zielona tarcza. I słuchajcie, uwaga, a czekaj, chodź jeszcze tu kamera. Słuchajcie, to kosztuje 649 zł, a te pozostałe są za 500, ile to jest? 559, czyli to jest śmieszny pieniądz. I teraz, co ważne, słuchajcie, te zegarki mają szafirowe szkło, nierysujące, 100 metrów klasa wodoszczelności, chronograf, czyli stoper pełną gębą. I słuchajcie, jak to dobrze wygląda. No to jest po prostu odjazd totalny. Za te pieniądze to jest naprawdę doskonały zegarek w stylu casual, na każdą imprezę okolicznościową, do cioci na urodziny, na imieniny, do pracy, do korpo, po prostu wszędzie. Gorąco polecam za 500 zł. No już, panowie, niżej gaci nie można zdjąć. Cześć!